Howdy wędrowcy! Witajcie w serii, gdzie z rewolwerem, olbrzymem i starą, dobrą, nową przemierzamy bezkresne doliny wingmanowskie. Naszym celem najcenniejsze trofeum w tej krainie, najwyższa ranga w grze. Ale po drodze czekają nas złoczyńcy, oszuści, kamperzy i inna plugawa hołota. Czy zdołamy ich przechytrzyć, czy może ten cel jest zbyt daleko? Nawet dla tak dzikiego strzelca jak ja. Siadaj wygodnie, popraw kapelusz i zobaczymy, jak dziś poszło na tym cyfrowym dzikim zachodzie. Witam kamratów. Siadamy w siodło, wkładamy kapelusz i lecimy zrobić dziki zachód, kolego. Mam rewolwerka, także wszystko jest dzisiaj zapamiętane, wszystko jest pozmieniane, mamy nawet jakieś tam skinki. Sprawdźmy, co nam przyniesie Inferno, także mapa typowo kowbojska. Braciaku, 9 sierpnia kreśl sobie krzyży w kalendarzu, bo będzie urodzinowy streamek, na którym losujemy dwie koski. Oprócz tego turniej 1 na 1, 200 puli, inne minigierki, także musisz tu być. Na Discordzie więcej informacji. Discord w pierwszym komentarzu. Mamy pierwszego fraga. Troszeczkę spejtowaliśmy kolegę. Teraz mu pójdziemy pomóc. A, nie trzeba mu pomagać. Wybrałeś złe miasteczko, złoczyńco. Patrzcie, jaką nowe mamy w Starku Tasku. S, S, S. Zdjęcia nam robią. O, nasz tutaj kamrat poleciał. Na plus W ostro. Wyczuwam rzezimieszków w tym oto budynku. Raz, dwa, trzy, hop. O, zaskoczyli mnie. Raz, dwa, trzy, hop. Hej. Mamy koleżkę. Oj, drugi dzierży rewolwer. O, jest, podąża tu. Nie umiem z tego strzelać, tak szczerze. Jeden szeryf, dwóch bandytów. Nic prostszego, bratku. Spróbujmy teraz troszeczkę podkręcić tempo na Dzikim Zachodzie. Łe! Zaskoczył mnie. Aj, ja, low HP, low HP. Balkoni, balkoni. Wieje! Dzisiaj w miasteczku ostro wieje. <laughs> O, ale żeś dał pokaz, bratku. Sponsorem dzisiejszego odcinka, braciak, jest PiratesWeb, na której możesz sprzedawać, kupować i ulepszać swoje przedmioty. W jaki sposób, braciak? Na przykładowo, jakbym chciał sobie swojego Tiger Tootha ulepszyć, skusiłbym się na tego oto motylka pięknego. Klikam sobie, dodaję sobie cyk tu i muszę dopłacić 5 stóweczek. Ale, braciak, z moim kodzikiem plus 35% premii, klikasz sobie, wpisujesz DamcioZD. Musiałbym wpłacić tylko 370 ziko, żeby mi dodało 500 ziko, którego potrzebuję, żeby wymienić mojego Tiger Tootha na pięknego motylka. Ona przede wszystkim jest w 100% bezpieczna. Zobacz, nawet pan Izak wąsem ręczy.
Parek tam giwerę zmieniał. <laughs> Bracia zostali pokonani, ale nasz kolega dorzucił tutaj dużą cegiełkę, bo ewidentnie ponadgryzał ich na tyle mocno, że mój rewolwer nawet nie musiał do końca się rozpędzać. Wjechać do nas, ale tu jest koleżka w tym budynku, hop! A? Nie stójcie nigdy tak w miejscu, bo jesteście łatwym celem, zawsze musicie się ruszać, troszeczkę kąt zmieniać. Czego szukasz tam, bratku? Chyba cię głowa rozboli po tym pojedynku. Teraz musi być w tym budynku złoczyńca. I był, tak jest, do 40 razy sztuka. Oj, oj, oj! Mini Mike nas zaatakował. Nasz kowboj też nie z pierwszej łapanki. Kolejny raz rewolwer, nasz najlepszy przyjaciel na tym zachodzie. O, ej, no ten kolega. One ups, one pit, pit, pit. Probably ups, I'm not sure. A, już to ja wszystko wiedziałem. Spróbujmy zatem przetestować naszą tutaj broń w równie westernowym skinie. Oj, oj, oj. Głowa oponenta została szybko odnaleziona, aczkolwiek czai się tutaj złoczyńca. Tuż za smokiem mi się wydaje. Źle mi się wydaje. Trzeba przeładować giwerę. Gdzieś tu czułem smród. Och, ewidentnie koleżka dzierży lepszą broń. Ten awczył chyba. Ewidentnie koleżka jest tutaj w pałacyku. Mamy to! Pocałunek zwany na skrzydłach miłości. Ewidentnie zrobiłem porządek w miasteczku.